Siemaneczko, witajcie ziomeczki, z tej strony Lidley vCG. I tak, dzisiaj wam pokażę, jak przejść challenge PSG Cup. Tak, doradzę wam teamy, jakimi grać i powiem parę rzeczy o tym. Tak, pierwsza rzecz, nie grajcie z randomami, weźcie sobie team, nie wiem, znajomych, klubów. Najlepiej, abyście gadali ze sobą, rozmawiali. <clears throat> Nie wiem, na czym chcecie. Ja miałem team. I tak, teraz wam pokażę teamy, jakie ja zrobiłem. Nie, nie tabelę wyników, tylko dziennik bitew. O, tu, tak. Tutaj. <clears throat> Zaczęliśmy. I tak, mieliśmy team comp na początku. Na tą pierwszą mapkę. Jackie, Frank i Tara. Tara leczący Star Power, Frank ten z dodatkowym życiem i Jackie, z tego co wiem, to na razie ma pierwszy ten. Jeden tylko Star Power, tak. Tutaj była szybka giera. I też rozmawialiśmy ze sobą i no wyszło. Tutaj ten mecz był bardzo łatwy. Tu mam jakieś lagi lekkie tutaj. I tak, no tutaj Frank ich zultował wszystkich, a ja strzeliłem bramkę na 1-0. I znowu, no, tutaj nie wiem, co oni robili szczerze. Grali naprawdę jak boty. Tutaj drugą bramkę trafiłem i gra zakończona. Na tą pierwszą mapkę tak, graliśmy takim właśnie teamem. <clears throat> Na tą drugą mapkę, czyli czekajcie, raz, dwa, trzy i tu, tak, zaczęli, bo spróbowałem Jackie jeszcze na tą mapkę, tą tutaj, o tutaj, i ona się nie powiodła, nie powiodło się, więc zaczęliśmy grać teamem Ems, Frank i Tara. Tak. <clears throat> Tutaj tak, Ems, tutaj w ogóle a, i jeszcze jedna rzecz, to nie musi być taki sam team jak my, tylko bardzo ważne, abyście mieli różnego rodzaju postacie, abyście nie mieli na przykład dwóch tanków, nie mieli też samych na przykład na daleko, tak jak na przykład my, no bo to nie musi być taki sam team, ale aby był w sensie, że Frank tank, Emz to taki, no nie taki bardzo długi zasięg, ale no wiadomo. I po prostu mocna. I Tara. Tara to postać na daleko i właśnie przez to robiliśmy, co chcemy, bo oni na przykład wzięli dwóch tanków, Bibi i no właśnie El Primo i Jessie, to im nie poszło, no Jessie dobra, i na przykład El Primo sam i jeszcze ktoś, ale no tak dwóch to bez sensu moim zdaniem. Dobra, dalej. I na trzecią mapkę wróciliśmy tym samym teamem. Tak, wróciliśmy tym samym teamem. Tutaj nie powiecie, że na dwóch tanków znowu było. No właśnie, ale zauważcie sobie, że Frank to jest taki też tank, ale on ma w miarę taki długi zasięg. A Jackie to po prostu taki pół thrower, pół tank, no. No i mniej więcej to chciałem wam powiedzieć. <clears throat> Jak widzicie, tak się prezentuje skin PSG Shelly. Zagramy sobie jeszcze jedną gierę. Fajnie tą trąbką tak strzela. Kurde, i będzie mnie zatruwał. Kurde, ten Barley tam na tym środku jak puszuje. 6 cubesów. Barley. Tu steamowałem się z tą szelką, choć chcę ją oskamować. Chcę na kimś sobie nabić ulta, aby ją dojechać. Bo jak ona będzie miała pierwsza ulta, to nawet że mam przewagę cubesa, to.
Dobra, plaster się uruchomił. Dobra, niestety. No ale no nie można tak zakończyć odcinka, tak. Weźmiemy po prostu inną postać, na przykład Dynamike'a. I spróbujmy tym Dynamike'em, a nie, aby nie było, że przegraliśmy. W sensie, że na koniec odcinka tylko taka przegrana. Kruk. Tego krowa trzeba wyjaśnić. Tutaj trzeba go wyjaśnić, nie wiem jak. Największy. No nie, dobra. Muszę się rozbudzić po tym, bo nie wierzę, że wygrałem. Dobra. No to na tyle. Cześć.